Dzisiaj to już mamy 27 listopada 2020. Tak sobie wspominam i moje wspomnienia sięgają ostatniego kursu Alfa, kiedy to raz z grupą znajomych zorganizowaliśmy taki kurs w więzieniu. To był ostatni kurs, który udało mi się wziąć udział w takim kursie, gdy jeszcze nie było epidemii. I wspominam to, ja już wtedy formalnie jeszcze byłem katolikiem, ale w duchu już nie byłem katolikiem. Jako jedyny byłem taki, powiedzmy, odszczepieńcem. I pamiętam dobrze, że osoby z tej grupy, która zajmowała się organizacją, wszystkie były katolikami. I przed którymś spotkaniem modliliśmy się i one, te osoby, to byli sami faceci, oddawali pod opiekę swój kurs, ten kurs Alfa Maryi. A jakiś czas temu, gdy umieściłem swoje wspomnienia na YouTubie właśnie z tego kursu w więzieniu, ktoś skomentował go filmikiem o tym, że kurs Alfa zostanie zmiażdżony przez Maryję. I rozumiecie, hipokryzja, jaka panuje w kościele? Ci się modlą do Maryi, żeby miała w opiece, a tamci się modlą po to, żeby zniszczyła kurs Alfa. Wejdźcie na ten filmik mój, go sprawdźcie, że mówię prawdę. Ktoś umieścił taki link, taki komentarz do tego filmu. <laughs> Nara.